Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na spotkaniu noworocznym w Gminnym Centrum Kultury w Lubowni. Czas Bożego Narodzenia jest wyjątkowy. Nie tylko w dzieciństwie oczekujemy, aby trwał jak najdłużej. Być może w tym okresie naszego życia jest on dla nas szczególny ze względu na tradycję, prezenty, choinkę i całą atmosferę, która towarzyszy świętom. Tradycją stało się, że przez cały okres świąteczny, aż do drugiego lutego, polskie kolędy rozbrzmiewają w kościołach, w instytucjach kultury, w szkołach. I tradycją stało się również, że co roku w Gminnym Centrum Kultury w Lubowni odbywa się koncert noworoczny albo spotkanie noworoczne, w którym prezentują się artyści z naszej gminy. To teraz przed Państwem y, pierwsi wykonawcy dzisiejszego koncertu, mianowicie aktorzy grupy teatralnej w sztuce Królowa Lodu na podstawie baśni Hansa Christiana Andersena. Sztukę wyreżyserowała pani Anna Miszewska. Bardzo proszę jeszcze o ściszenie telefonów, tak żeby nie, nie przeszkadzały aktorom, bo to naturalne jest, że to bardzo, bardzo przeszkadzać może i rozpraszać. Zapraszamy serdecznie.
Posłuchajcie, posłuchajcie dzieci. To był bardzo zły czarownik. Jeden z najgorszych, sam diabeł. Pewnego dnia zrobił Lustro, które miało tę właściwość, że wszystko dobre i ładne, co się w nim odbijało, stawało się brzydkie. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym lustrze jak gotowany szpinak. Najlepsi ludzie byli szkaradni. Diabeł uważał, że było to bardzo zabawne, a małe diabły, jego uczniowie, biegały wszędzie z tym lustrem. I w końcu nie było ani jednego człowieka, ani jednego kraju, który nie zostałby w tym lustrze krzywo odbity. Wtedy diabłom przyszło do głowy, by polecieć do nieba. Im wyżej lecieli z lustrem, tym bardziej wszystko się wykrzywiało, a diabły pękały ze śmiechu. Aż tu nagle lustro zadrżało i wypadło im z rąk na ziemię, gdzie rozsypało się na tysiące kawałków. Niektóre kawały, kawałki były mniejsze od ziarenka piasku i pofrunęły daleko, daleko w świat. Byli ludzie, którym taki kawałek wpadł do serca i wtedy działo się coś okropnego. Serce stawało się jak kawałek lodu.
Przestań, dziadku! Ja się boję!
Dzieci, podwieczorek.
Ja już chyba pójdę. Mama się o mnie niepokoi.
Przecież wie, że jesteś u nas. Ojej, co się stało z moim krzakiem różanym? Dlaczego wszystkie kwiaty tak zwiesiły główki? Babciu, co im się stało?
Może ich nie podlałaś?
A może były w nocy na balu?
Przecież kwiaty nie mogą tańczyć.
Ależ tak, oczywiście, że mogą. Gdy śpicie, kwiaty prawie co noc urządzają bal. Gdy zechcą, mogą również fruwać.
Ten śnieg za oknem wygląda jak płatki białych kwiatów.
Ten śnieg to roje białych pszczół.
Czy mają także królową?
Naturalnie, że mają. Jest większa od innych i nigdy nie odpoczywa na ziemi, tylko fruwa w czarne chmury. Czasami przelatuje ulicami miasta, zagląda w okna, a wtedy te okna zamarzają, jakby się pokrywały kwiatami.
Czy królowa lodu może tu przyjść?
Niech tylko spróbuje. Wtedy posadzę ją na gorącym piecu i roztopi się. Słuchaj, Gerda! Okropnie się przeraziłem. Zdawało mi się, że jeden z płatków śniegu nagle zmienił się w kobietę. Była piękna, cała z lodu, a jednak żywa. Jej oczy patrzyły na mnie, kiwała na mnie dłonią.
Chyba nie jesteś chory, Kaj.
Nie, chyba nie. Chodźmy na górkę na sanki, póki jeszcze widno.
Komu wrzucę do oka malutki odłamek szkła, zatrutego lustra, będzie wszystko widział inaczej. Będzie cieszył się, że kogoś skrzywdził. Będzie nienawidził wiosnę, radość, kwiaty. Będzie kochał tylko lodowaty, zimny pałac królowej lodu. Jak lód lodowy, jak mróz zimny, ani się w ogniu ogrzeje, ani w radości, O przyjaźni zapomni, w samotności zostanie, bo go będzie raniło to szkło pod sercem samym.
Jak lód lodowy, jak mróz zimny, ani się w ogniu ogrzeje, ani w radości. O przyjaźni zapomni, w samotności zostanie, bo go będzie raniło to szkło pod sercem samym.
Opuści dom, rodzinę i ruszy w kraj zimny, tam gdzie królowa lodu żyje w zamku lodowym.
Opuści dom, rodzinę i ruszy w kraj zimny, tam gdzie królowa lodu żyje w zamku lodowym. Wiesz, lubię cię, Gerda, najbardziej ze wszystkich dziewczynek na świecie. Ojej! Coś mi ukuło w serce, a teraz mi coś wpadło do oka.
Pokaż, Kaj, nie wyrywaj się! Co się z tobą dzieje, Kaj?
Zostaw mnie! Jak ty brzydko wyglądasz! Ojej, jaki masz czerwony nos, piegi. Nigdy nie wiedziałem, że tyś tak wstrętnie piegowata.
Co ci się stało, Kaj? Nigdy taki nie byłeś.
Nudna jesteś, Gerda. Nie będę już więcej z tobą przebywał. Obchodzą cię twoje szmaciane lalki, pierdoły i bajki. Idę na wielki plac, tam gdzie chłopcy jeżdżą na sankach. I będę z nimi jeździł tak długo, jak długo zechcę. I to ma by, to, i to ma być zabawa? Rzucanie śniegiem? Nuda! Wszyscy jesteście nudni. Głupia zabawa, głupie dzieci. I co się tak patrzycie? No już do domu!
Znam cię. Widziałem cię z okna. Kiwałeś do mnie ręką tak jak teraz. Jesteś królową lodu, prawda? Wcale się ciebie nie boję.
Ty drżysz. Cieplej ci teraz? Czy zimno ci jeszcze? Otul się moim futrem. Czeka nas długa droga.
Wielki smutek zagościł w sercu Gerdy od zaginięcia Kaja. Mimo zniewag i przykrości, jakie spotkały ją od przyjaciela, nadal go kochała i postanowiła go odnaleźć. Jak długie były te ciemne, zimowe dni, kiedy Gerda czekała na Kaja. Nikt nie wiedział, co się z nim stało, gdzie jest, dlaczego nie wraca.
Rzeko, pomóż mi. Wszyscy mówią, że Kaj umarł, że utonął. Nie wierzę w to. Włożyłam moje nowe buciki i przyszłam tu do ciebie, by zapytać o niego.
Biedna dziecino, skąd się tutaj wzięłaś? Jak zawędrowałaś nad tę dużą, bystrą rzekę w tak daleki świat? Chodź, opowiedz mi, kim jesteś i jak się tu dostałaś.
Szukam małego Kaja. Nie przechodził tędy?
Nie, nie, jeszcze nie przechodził, ale na pewno przyjdzie. Nie smuć się. Skosztuj moich wisienek, obejrzyj moje kwiaty. Każdy z nich potrafi opowiedzieć bajkę.
Jak tu pachnie, jak tu pięknie.
Mam najpiękniejsze kwiaty ze wszystkich stron świata i wszystkie kwitną jednocześnie.
Może te kwiaty wiedzą, gdzie jest mój Kaj?
Każdy z nich śni swoją baśń albo historię. Możesz spytać lilii, hiacynta, narcyza albo róży.
Róże, płomienne róże, czy nie wiecie, gdzie jest Kaj? Czy myślicie, że umarł?
Nie umarł. Byłyśmy przecież w ziemi, tam gdzie śpią wszyscy umarli. Ale Kaja tam nie było, nie było.
Dziękuję wam, róże. Idę dalej szukać mojego Kaja.
Może się jeszcze zobaczymy, mała Gerdo. Szkoda, że musisz już iść.
O, jakże szaro i smutno zrobiło się naokoło.
Dokąd, dokąd to idziesz tak sama w daleki świat?
Szukam małego Kaja, nie widziałaś go?
Możliwe, to bardzo możliwe.
Naprawdę? Naprawdę?
Spokojnie, spokojnie. Myślę, że to mógł być mały Kaj, ale na pewno zapomniał o tobie przy księżniczce.
Czy on mieszka u księżniczki?
Tak, w państwie, w którym teraz jesteśmy, mieszka księżniczka. Tak niebywale mądra, że przeczyta wszystkie gazety świata, a potem zapomniała wszystko, że prze-, co przeczytała. Taka była mądra. Kiedyś postanowiła wyjść za mąż, ale tylko za takiego, który potrafiłby odpowiedzieć na wszystkie zadawane mu pytania. Każdy młodzieniec mógłby przyjść na zamek i porozmawiać z księżniczką.
A Kaj, mały Kaj, kiedy on przyszedł?
Pewnego dnia na zamek przyszedł mały chłopiec bez konia i bez pojazdu. Był prześliczny, ale był ubogo ubrany.
Ach, to był Kaj, nareszcie go odnalazłam!
Poszedł wprost do księżniczki. Spodobała mu się, a on jej się spodobał.
Mój Kaj jest teraz mężem księżniczki? Czy zaprowadzisz mnie na zamek?
To się samo przez się rozumie. Pośpieszmy się!
Patrzcie, jakaś dziewczyna. Może to księżniczka.
Może ma złoto? Łapać ją!
Zostawcie ją. Ona będzie się ze mną bawiła. Niech mi odda tylko swoją jedwabną sukienkę, muchkę i futrzane buciki. Niech śpi ze mną w łóżku. Czy jesteś księżniczką?
Nie, nie jestem księżniczką. Jadę z daleka już od tak dawna. Szukam małego Kaja. Już myślałam, że go znalazłam w pałacu mądrej księżniczki, ale to nie był on.
Czy to masz małego Kaja? Chodź, Będziesz spała tu obok mnie, razem z moimi wszystkimi zwierzętami. Widzisz tego gołębia? A tutaj stoi mój stary, kochany Ren.
Widzieliśmy małego Kaja. Siedział na saniach Królowej Lodu. Sanie unosiły się nad lasem. Pewnie pojechali do Laponii, bo tam zawsze jest śnieg i lód. Spytajcie Rena.
No, no, wiesz, gdzie leży Laponia?
A któż ma lepiej wiedzieć ode mnie? Przecie tam się urodziłem i wyrosłem.
Musisz zabrać tę małą dziewczynkę do pałacu Królowej Lodu, tam gdzie jest towarzysz jej zabaw. A ty przywiąż się mocno, żebyś nie zmarzła. Poczekaj, dam ci rękawice. Proszę. Sięgają ci aż po łokcie, więc nie zmarzniesz. A ty pędź przed siebie co sił w nogach i uważaj na dziewczynkę. Do widzenia.
Do zobaczenia! Dziękuję!
Mała Gerda z nowym przyjacielem Reniferem wyruszyła w daleką podróż. Przez mroźną i śnieżną Laponię do krainy Królowej Śniegu. A co w tym czasie działo się z Kajem?
Jeżeli uda ci się ułożyć to słowo, to daruję ci cały świat, a na dodatek parę nowych łyżew.
Od tak dawna próbuję i nie mogę.
Jeżeli ułożysz, będziesz wolny.
Kaj? Drogi Kaj, nareszcie cię odnalazłam. To ja, Gerda.
Kim jesteś? Odejdź stąd, zanim ona cię znajdzie.
Kaj, nie pamiętasz mnie? Wracaj ze mną do domu, zanim przyjdzie królowa lodu. Kaj, odwróć się do mnie. Nie patrz ciągle w to lustro.
To zwierciadło rozsądku. Królowa lodu mówi, że to najlepsze zwierciadło na świecie. Czy potrafisz odczytać słowo, które teraz ułożyłem?
Nie widzę tu niczego. A jakie to ma być słowo?
Miłość.
Kaj, nie odejdę bez ciebie.
Gerdo? Kochana mała Gerdo, gdzieś była tak długo? Gdzie ja jestem? Jak tu zimno, jak pusto i strasznie. Co ja tu robiłem sam bez siebie? Zabierz mnie ze sobą do domu.
Patrz! Kawałki lodu same ułożyły się w słowo miłość. Kaj, jesteś wolny!
Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. My wam dzisiaj przypomnimy, wielka miłość jest na świecie. Kiedy miłość w ludzkich sercach gości zawsze, w każdej porze, obojętność, złość czy zazdrość nic pokonać jej nie może. Więc życzymy dzisiaj wszystkim, tym malutkim i tym większym, żeby miłość w waszych sercach zawsze była najważniejsza.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń. I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żal. Jak najdalej, jak najdalej Jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone, i choć przeczucia czasem dręczą złe, Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę i znowu anioł zjawi się we śnie. Piasek przysypał szlak i komety leje, zabłądzić łatwo, trudny każdy krok. Tak mało mamy, tylko tę nadzieję, która rozjaśnia nam codzienny mrok. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny i skarb.